Siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj jestem dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością, a za mną stoi już przygotowana Yamaha Virago pięćset trzydzieści pięć. Motocykl, który ostatnio rzeczywiście cieszy się bardzo dużą popularnością u nas w salonie. Co pojawi się jakiś fajny egzemplarz, no to rzeczywiście w parę dni znajduje nowego właściciela. No i myślę, że egzemplarz, który za mną stoi, nie będzie miał innej historii, bo takie egzemplarze tak zachowane, one po prostu muszą się podobać. Jeżeli szukacie właśnie fajnej Virago pięćset trzydzieści pięć, usiądźcie sobie wygodnie. Ja już Was zapraszam do krótkiej prezentacji tego właśnie motocykla. Zobaczycie, co go tak wyróżnia i dlaczego myślę, że także już niebawem znajdzie nowego właściciela. Zobaczcie sami. Yamaha X V pięćset trzydzieści pięć, czyli nic innego jak wszystkim dobrze znana Virago. Słuchajcie, motocykl myślę, że legenda, tak naprawdę wśród takiej pojemności, e, właśnie między sto dwadzieścia pięć a już takimi dużymi, e, chopperami, cruiserami, no to rzeczywiście Virago pięćset trzydzieści pięć cieszy się super popularnością e, i wcale się nie dziwię, powiem Wam szczerze, naprawdę ten motocykl jest piękny. E, jeżeli w głowie gdzieś tam widzimy właśnie, e, czy się słyszymy, e, słowo chopper bądź cruiser, no to na pewno wszystkim Wam właśnie ukazuje się przed oczami tego typu motocykl z wielkim silnikiem w układzie V i może tutaj wielki, to jest słowo powiedziane aż nadto, ale rzeczywiście gabarytowo pies, który tutaj, e, leży w tej ramie, naprawdę wygląda na dużego. No i oczywiście mieni się, e, niesamowicie. Tak samo cała bryła motocykla to są takie fajne kształty, takie bym powiedział bardzo okrągłe, bardzo klimatyczny motocykl, e, który rzeczywiście oprócz tego, że nie jest sto dwadzieścia pięć, czyli ma troszeczkę tej mocy więcej, to jednocześnie nie jest aż taki ciężki, e, bo już porównując gdzieś tam Virago chociażby tysiąc, czy jakiegoś tam Shadowa siedemset pięćdziesiąt, czy Dragstara, no to tam to już są motocykle rzeczywiście trochę cięższe, a tutaj jeszcze jest takie fajne pogranicze między motocyklem, który już coś tam tej mocy ma, a rzeczywiście jeszcze nie jest bardzo ciężki, więc myślę, że jest to świetny, świetny wybór. No a jednocześnie, no mówię Wam, ten silnik tak naprawdę to jest główny, e, główny myślę, że bohater tego motocykla, który wygląda niesamowicie, no taki typowy piec w układzie V, do tego fabrycznie, e, podwójny układ wydechowy, no to to w serii wygląda niesamowicie. No ale słuchajcie, e, zacznę od tego, no bo rzeczywiście o Virago pięćset trzydzieści pięć samej w sobie nie będę Wam za dużo opowiadał, no bo to jest po prostu fajny, udany motocykl. Myślę, że gdzie byście tam nie poczytali w internecie, to wszędzie będą oni ją chwalić. No ale myślę, że ten egzemplarz, który tutaj stoi, może być bardzo ciekawą opcją. Zacznę od tego, że MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli właśnie, ale prowadziłem też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i tak naprawdę już od paru dobrych lat myślę, że staramy się naprawdę ten poziom podnosić coraz wyżej. No i te motocykle, które u nas są, to są rzeczywiście jedne z tych droższych motocykli w internecie, czyli to na pewno nie jest jakaś tam okazja cenowa, no ale to są motocykle, które naprawdę moim zdaniem są okazją co do zasady, czyli dorwanie tak zadbanego egzemplarza. Eee, gdzieś tam uważam, że tych plusów tutaj jest dużo więcej, ale zaraz do nich też dojdę. No to jest naprawdę e, bardzo ciężki temat.
Więc pierwsza rzecz, dlaczego ten motocykl uważam, że jest rzeczywiście warty zainteresowania. Pierwsza rzecz, no to jest oczywiście wersja tego motocykla. E, to są już te najnowsze wypusty Yamaha Virago pięć trzy pięć, e, już z taką fajną wstawką na zbiornikach paliwa, czyli one są fabrycznie, oczywiście tutaj on jest pomarańczowy e, w, w metaliku, do tego taka fabryczna wstawka, która oczywiście jest pod bezbarwnym, no i emblemat Virago, to, to już świadczy o tym, że to jest ten najnowszy wypust, no i wersja full chrome, czyli wszystkie tutaj dekle są chromowane, do tego e, siedzenia e, takie bym powiedział pikowane, naprawdę bardzo grube, e, a te Virago też wychodzą w takich gołych, zwykłych fotelach. No to ten fotel jest zdecydowanie e, podstawa przy Virago, żeby to fajnie wyglądało. Więc pierwsza rzecz, super wersja. E, druga rzecz. Motocykl jest całkowicie bezwypadkowy. Myślę, że to jest nawet ważniejsze niż ta pierwsza, ale, ale o tym wspomnę. Motocykl bezwypadkowy w stu procentach. Napiszemy Wam to na fakturze. Taką frazę motocykl bezwypadkowy, jesteśmy tego sto procent pewni. Cały w oryginale, co za tym idzie, czyli zbiornik paliwa, błotnik przód, który oczywiście także ma taką fajną wstawkę, te boczne kapki, tylny błotnik, to wszystko jest seryjne od nowości. Nikt przy tym nie grzebał, nie kombinował, nie rzeźbił. Tak samo zawieszenie, rama, koła, to wszystko jest fabryczne od nowości, silnik w ramie tak samo, więc tutaj się wszystko zgadza. Trzecia rzecz, która także ten egzemplarz myślę, że wyróżnia niesamowicie, to jest przebieg. Słuchajcie, myślę, że wielu z Was nawet będzie e, po prostu nie wierzyć w to, co zaraz zobaczycie, ale zobaczcie, co tutaj widać na drogomierzu. dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt osiem kilometrów od nowości. I to jest sto procent autentyczny przebieg, to także napiszemy na fakturze. Dodatkowo numer V I N do tego motocykla znajdziecie, e, znajdziecie w ogłoszeniu. Słuchajcie, e, do tego może nie ma jakichś dużych dokumentów, które to potwierdzają, jeszcze dodatkowych, ale oczywiście mamy instrukcję obsługi, książkę serwisową, no i dokument, który mówi, że ten motocykl na ostatnim badaniu technicznym, jaki w ogóle miał, e, czyli w dwa tysiące dziesiątym roku, ten motocykl był na badaniu i miał osiem tysięcy pięćdziesiąt siedem. I to jest ostatnie badanie techniczne tego motocykla, następne powinno być w dwa tysiące dwunastym roku, ale właściciel go wyrejestrował. W Niemczech mają taką super fajną opcję, której w Polsce niestety nie ma, że jeżeli wiedzą, że na motocyklu jeździć nie będą, to mogą go sobie czasowo wyrejestrować i wtedy nie płacą jakichś tam opłat drogowych, których u nas nie ma, ale oni płacą osobne opłaty drogowe, jakieś ubezpieczenia, więc nie musieli tego robić, nie musieli robić przeglądów, przez co właśnie dzięki temu tak naprawdę myślę, że udaje się tam dorwać tak zadbane egzemplarze, przechowane gdzieś naprawdę w fajnych warunkach z małymi przebiegami, no bo w Polsce przez to, że trzeba płacić te ubezpieczenia, trzeba robić przegląd, no to te motocykle, no co by nie było, gdzieś tam zawsze przy weekendzie ten motocykl się z garażu wyciągnie, a tam jak już jest wyrejestrowany, to często potem mi się nie chce tego, tego ogarniać z powrotem. I, i, i te motocykle właśnie tak się zachowują. E, więc no to jest, to jest jakieś tam dodatkowe potwierdzenie, no ale słuchajcie, wierzcie mi, że jak zobaczycie ten motocykl na żywo, to tutaj się wszystko zgadza. E, oczywiście, jak już powiedziałem, wspomniałem o tych dokumentach, oczywiście na tą chwilę do motocykla my robimy komplet dokumentów do rejestracji w Polsce, czyli normalnie ma mały, duży brief, e, pierwszy przegląd zerowy w Polsce my robimy, więc tak naprawdę oczywiście faktura, oświadczenie importera, że go przywieźliśmy do Polski, wszystkie wpisy. Robimy to tak kompleksowo, żebyście wy po zakupie takiego motocykla poszli bezpośrednio do Wydziału Komunikacji, Tam zapłacicie tylko sto dwadzieścia złotych za samą rejestrację. Po wyjściu z wydziału robicie mm, ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, skarbówki do tego motocykla już nie płacicie. Jak już jestem przy tym, e, przy tym przebiegu, słuchajcie, mam jeszcze świetny dowód na to, że ten przebieg na pewno jest autentyczny. Pewnie też z wielu z Was e, potraktuje to jako wadę, ale ja bym w tym konkretnym przypadku potraktował to jako zaletę. Słuchajcie, motocykl ma oryginalny komplet kół od nowości, czyli oryginalna opona jest z przodu i z tyłu. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Idę z Wami na tył. No i spójrzcie okiem na tą oponę. Zobaczcie, jak ona wygląda. No i dajcie wiarę, że to jest oryginalna opona od nowości z dwa tysiące drugiego roku, gdzie zobaczcie, ile to jest bieżnika, są jeszcze cycki na zewnątrz. Nie widzę w żadnym miejscu, żeby była spękana bądź sparciała. Zobaczcie bok opony. E, tutaj nigdzie nie widać, żeby ta opona rzeczywiście ten swój wiek miała, więc jest to co najmniej zaskakujące i w jakim fajnym stanie to się zachowało. E, powiem Wam więcej, no oczywiście przód tak samo, sto procent oryginału, dwa tysiące drugi rok opony. Bieżnika jest sporo, pod palcem powiem Wam szczerze, że nawet jest całkiem miękka, żadnego sparcenia, popar-, nigdzie nie są sparciałe, popękane. No i powiem Wam szczerze, ja jestem w szoku, jak fajnie można tego oponę zachować i pod, pod warunkiem, że one rzeczywiście, ten motocykl będzie stał w jakichś fajnych warunkach, no to tak wyglądająca opona moim zdaniem wciąż nadaje się do jazdy. I rzeczywiście jest takie przeświadczenie, że opona motocyklowa maks tam siedem dziesięć lat e, po, powinna, powinna, e, powinna potem pójść do wymiany. No ale tutaj dla samego faktu e, oryginalności e, zostawiamy te opony, żeby Wam to potwierdzić, że one są seryjne, więc ten przebieg także jest oryginalny. No i powiem Wam inaczej, osobiście na tych oponach bym jeździł. Wierzcie mi, że e, naprawdę ładnie ta opona wygląda. E, gdzieś tam też już się napatrzyliśmy nawet na opony, które mają e, trzy czy cztery lata, już są sparciałe, jakieś takie wyząbkowane. No ale zdarzało się tak, że właśnie tak wyglądająca opona lepiej klei niż nie jeden jakiś tam Chińczyk nowy. E, a tym bardziej, że to jest motocykl, myślę, że do takiej e, weekendowej przejażdżki gdzieś koło komina, gdzie naprawdę wierzcie mi, że te opony moim zdaniem śmiało Wam wystarczą, że one będą się kleić drogi, no a zawsze jest jakiś tam fajny e, argument e, właśnie, że ten przebieg jest taki mały, nawet oryginalny komplet opon. E, myślę, że w tym przypadku warto to zostawić i wcale nie będziecie stratni i nie będzie to taka zła decyzja. E, no bo oczywiście wymienić można zawsze, ale, ale myślę, że w tym przypadku warto to jeszcze zostawić, bo są naprawdę w porządku. No i co chyba kolejna rzecz, motocykl jest super zachowany. My już tych Virago pięć trzy pięć oglądaliśmy mnóstwo, a tutaj zobaczcie chrom. Zobaczcie, jak się mieni silnik, zobaczcie te kapki boczne, zobaczcie te kapki zaworowe, same cylindry, oczywiście tutaj nikt nic nie grzebał, fabryczne uszczelki od nowości. Nie jest ten lakier jakiś taki, nie wiem, wy, no nie wiem, nic tu nie podskakiwało, nic mu się nie wydarzyło. I w sumie na każdym momencie jest tak samo, wszędzie on wygląda fajnie. Nie ma się moim zdaniem do czego doczepić, no wiadomo, jakaś drobna stopa czasu, może tutaj na zawieszeniu jakieś delikatne utlenienie się pojawiło, ale same obręcze są super, szprychy, nyple, no zobaczcie, piec po tej stronie, no tu wszystko wygląda tak, że można się zajarać. Oczywiście wał kardana także Nieruszany, nie, nic tutaj nie było działane. Moim zdaniem też powinno się to tak zostawić. No ale wygląda to bardzo kusząco. Ja jestem pod wrażeniem, jak, jak rzeczywiście po tylu latach, no bo tu w sumie dwadzieścia dwa lata na karku, a wygląda ta maszyna jakby całkiem niedawno opuściła salon. Kolejna rzecz, to nie wiem, czy piąty czy szósty przykład, motocykl fajnie doposażony, oczywiście po swojemu, jak zawsze, te dodatki każdy sobie dobiera po swojemu. Tutaj mamy, mamy oryginalny zestaw sakiew, to są oryginalne skórzane sakwy, czyli to nie jest jakiś tam pseudo-bajer ze Sky, tylko skórzane sakwy. Może nie są jakieś takie ćwiekowane, nie wiadomo jakie fikuśne, ale myślę, że fajnie jakąś tam nawet można je fajnie zaimpregnować i jeszcze myślę, że wiele lat będą takie sakwy Wam służyć. Do tego macie taki zestaw krótkich gmoli, co też nie jest w serii, jest tutaj taki drobny pałączek dodany. Zestaw light barów, czyli osobne lampki, które dopala się osobnym guzikiem. Tutaj mamy piórnik, lusterka w takim klimatycznym klimacie pasujące do kierownicy, bo tu ta kierownica została delikatnie zmieniona. Fabrycznie była taka troszkę bardziej zgięta, chociaż powiem Wam szczerze, usiądę zaraz właśnie na ten motocykl, żeby Wam pokazać. Moim zdaniem teraz pozycja jest trochę fajniejsza, trochę bliżej są dłonie kierowcy, czy nie trzeba się aż tak gdzieś tam bardzo schylać. No i naprawdę też troszeczkę promień skrętu się poprawił. Myślę, że nie odskakuje ta kierownica bardzo od seryjnej, bo jednak wciąż jest zachowane to takie połamanie, ona nie jest taka stricte boberowa, a naprawdę wygląda to fajnie, przyzwoicie i myślę, że nawet ci z troszeczkę dłuższymi rękoma będą mieli trochę więcej komfortu, bo wygląda to bardzo, bardzo fajnie. No i do tego w takim samym klimacie są lusterka, czyli nie są takie zwykłe pałąki, tylko są tutaj o, na końcu kierownicy. Ma to swój klimat, myślę, że będzie Wam się takie coś podobało. No i jeszcze z takich symbolicznych dodatków, no to tu mamy zamiast takiego typowego bagnetu, no to macie taki bagnet z temperaturą do mierzenia oleju, więc też myślę, że jakiś tam symboliczny bajer. No i jeszcze ostatni podpunkt, zanim przejdę do zapalenia tego motocykla. Motocykl jest po serwisie, czyli tak naprawdę przygotowany jest do sezonu, z wyjątkiem tych opon, które, no tak jak, tak jak wam powiedziałem, stwierdziliśmy, że, że powinny zostać, no to od nas dostajecie taką książkę serwisową, tu jest spisane, co zrobiliśmy przy tym motocyklu, przy jakim przebiegu, jaki olej, jakie świece i tak dalej. No a tu tak naprawdę powiem Wam szczerze, co trzeba było zrobić, to bardzo symboliczny e, przegląd, czyli tak naprawdę serwis olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku, zrobiłem teraz z Motulem dziesięć czterdzieści, nowy filtr oleju, oczywiście do tego dwie nowe świece N G K, płyn hamulcowy z przodu wymieniony i tyle. Reszta podzespołu super, ciśnienie w oponach sprawdziliśmy, zawieszenie jest suche, nie cieknie, e, żadnych wycieków z silnika, pełne oświetlenie działa, e, światła stopy, to wszystko też zaraz sobie sprawdzimy. Mm, no i co? No myślę, że naprawdę nie trzeba tutaj nic więcej dodawać. Motocykl myślę, że mega fajny i gorąco Was zapraszam do nas do Żarnowa, Jaśminowa dwadzieścia. Wpadajcie, żeby sobie ten motocykl zobaczyć na żywo. Będziecie mogli sobie usiąść, przymierzyć się, przejechać. Mm, więc gorąco Was zapraszam, zbijemy sobie piąteczkę i pogadamy.
Ale jeżeli macie za daleko, nie macie czasu, nie macie jak tego przywieźć i tak dalej, to też jest żaden kłopot. My dostarczamy Wam te motocykle pod sam dom. Wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście. My Wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę wy z góry płacicie tylko za sam koszt dowozu. Całą resztę, jak się Wam motocykl spodoba, na miejscu u Was pod domem. Więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. Gorąco też do niej zachęcam. No a szybko jeszcze wspomnę, że jest szansa zakupu motocykla na raty, więc tutaj też jak macie pytania, dzwońcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji, przekierujemy Was dalej. Wpadajcie na social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. Jak chcecie być na bieżąco z ofertą, też wbijajcie na Facebooka, tam też dużo zdjęć, opinii, warto tam być. No ja już nie przedłużam, biorę kluczyki do ręki. Przy okazji oczywiście dwa kluczyki do stacyjki, dwa kluczyki do blokady kierownicy. Jeszcze taki y, sympatyczny, może być oldschoolowy breloczek y, z salonu, w jakim ten motocykl był kupiony pierwotnie. No i co, kluczyk do stacyjki. Bardzo ładna praca. Silnika włączamy z sanką, czerwony guzik w dół. Ładnie się wkręca, ładnie schodzi z obrotów, kranik działa, ssanie działa. Przejrzeliśmy się tym motocyklem, wszystko jest sprawne, więc naprawdę mega fajna maszyna. Oświetlenie, zobaczcie, światła. Na tą chwilę mamy krótkie, dopalamy światła długie, a tu mamy guzik osobny od tych light barów. Zobaczcie, z przodu Wam pokażę, jak to wygląda. Światło pozycyjne z tyłu, oświetlenie rejestracji. Co tutaj mamy jeszcze? Kierunki. Lewy przód, prawy przód. Rzućmy okiem na tył. Prawy tył, lewy tył. Klakson, światło stop przedniego hamulca, światło stop nożnego. Mega fajnie reaguje na manetkę. No i silnik w układzie V to jest zdecydowanie to, co ten motocykl, myślę, że lala. Zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że już niedługo do usłyszenia. Może nawet do zobaczenia. Lewa w górę. Trzymajcie się ciepło. Hej!